Cześć, tu zespół kanału Świat Ludzkich Historii. Każda historia na tym kanale to nowa opowieść, przygotowana specjalnie dla Was. Zapraszamy. Był chłodny, mglisty poranek, gdy Tomasz wrócił do domu po nocnej zmianie. Ostatnie tygodnie były dla niego wyjątkowo trudne. W firmie, w której pracował jako rzekomy magazynier, trwał audyt, a wielu pracowników obawiało się o swoją przyszłość. Tomasz jednak, jak zawsze, zachowywał spokój. Nie wynikało to z naiwności, lecz z tajemnicy, o której nikt w zakładzie, ani jego żona, ani jej rozległa rodzina pracująca od dawna w tej samej firmie, nie miał pojęcia. Nikt nie wiedział, że Tomasz jest ukrytym właścicielem przedsiębiorstwa, które zatrudniało całe klany lokalnych rodzin, w tym jej własny. Wybrał anonimowość, by uniknąć interesowności, presji i tego, jak ludzie zmieniają się pod wpływem władzy. Nawet wobec żony żył zwyczajnie, skromnie, spokojnie, trzymając prawdę w cieniu do czasu, gdy będzie pewien, że jego wartość jako człowieka jest dla niej ważniejsza niż majątek. Niestety, ostatnie miesiące zaczęły kruszyć jego zaufanie. Żona, Kasia, stała się chłodniejsza, częściej go krytykowała, coraz bardziej ulegała wpływowi swojej rodziny, która od dawna uważała Tomasza za nic nieznaczącego, przeciętnego chłopa. Gdy tego ranka wrócił zmęczony, z ulgą myśląc o krótkim śnie, nie spodziewał się, że przekroczy próg własnego domu tylko po to, by zostać publicznie upokorzonym. W salonie zebrała się niemal cała jej rodzina, matka, dwóch braci, siostra, nawet ciotka, która zwykle wpadała tylko wtedy, gdy coś trzeba było skomentować lub skrytykować. Na stole stały kubki po kawie, atmosfera była napięta, jakby czekali na coś albo na kogoś. O, wreszcie przyszedłeś, rzuciła Kasia zimnym tonem. Idealnie na czas. Tomasz spojrzał na nią zdezorientowany. Zobaczył w jej dłoniach metalową miskę. Nim zdążył zapytać, co się dzieje, żona jednym ruchem wylała mu całą zawartość na głowę. Brudna woda, pozostałość po sprzątaniu tarasu. Chłód uderzył go jak policzek, a po chwili usłyszał gromki śmiech jej braci. To za to, że znów wracasz jak ostatni nieudacznik. Warknęła Kasia. Moja rodzina ma już dość tego, jak nas kompromitujesz. Wszyscy ciężko pracujemy w tej firmie, a ty nawet nie potrafisz zapewnić nam stabilności. Przez takich jak ty są plotki o zwolnieniach. Tomasz starł brudną wodę z twarzy, nie mówiąc nic. Nie chodziło już tylko o upokorzenie, lecz o to, jak łatwo ludzie, którym ufał, potrafili go zdeptać. Może jak cię trochę otrzeźwimy, weźmiesz się w garść, dodała jej matka z pogardą. Może w końcu przestaniesz być ciężarem. Nikt nie zapytał, jak minęła jego noc. Nikt nie przejął się jego zmęczeniem. W ich oczach był tylko nikim.
Stał w ciszy, obserwując ludzi, których przez lata próbował traktować jak rodzinę. Mógł w jednej chwili jednym telefonem nie tylko ich uciszyć, ale i zmienić ich losy, lecz nigdy nie użył swojej pozycji, by kogokolwiek ranić. Lecz tego poranka coś w nim pękło. Nie odpowiedział. Nie krzyczał. Po prostu spojrzał Kasi w oczy, tak spokojnie, że aż się cofnęła. Rozumiem, powiedział cicho. I zapamiętam. Odwrócił się, wyszedł z domu, a brudna woda spływała z jego włosów na podłogę. W ciszy, bez jednego wyjaśnienia. Nikt z obecnych nie wiedział, że właśnie rozpoczął się proces, który odwróci ich życie do góry nogami. Po wyjściu z domu Tomasz nie wrócił na noc, nie zadzwonił, nie tłumaczył się. Przez kilka godzin wędrował bez celu po starym mieście, uliczki pamiętały jego dzieciństwo, bo tu spędzał wolne chwile, tu znał każdego sklepikarza, każdą ławkę i każde skrzyżowanie. W głowie układał plan, który nie rodził się z zemsty, ale z potrzeby uporządkowania życia. Wiedział, że jeśli miał wrócić do domu z tą samą twarzą i milczeniem, nic się nie zmieni. Musiał działać inaczej, tak, by ludzie, którzy go upokorzyli, zobaczyli, kim naprawdę był. Nazajutrz pojawił się niespodziewanie w firmie, nie jako robotnik, ale w garniturze, z dokumentami, z pewnością siebie, którą trudno mu było wcześniej zauważyć. W biurze panował poranny zgiełk, niektórzy spojrzeli z ciekawością, inni z lekceważeniem. Tomasz wszedł do gabinetu, gdzie prezes firmy, mężczyzna, któremu ufał i któremu ufała także jego żona, jadł kanapkę, nie spodziewając się niczego niezwykłego. Tomasz ostentacyjnie przekazał sekretariuszce teczkę z pismami i poprosił o rozmowę z szefem. Okazało się, że dokumenty, które przyniósł, nie były zwykłą reklamówką. Były to akty własności, opinie audytorów, umowy zakupu udziałów, wszystko to, co potwierdzało rolę Tomasza jako właściciela holdingowego. Zapadła cisza, sekretarka, która znała go od lat jako skromnego pracownika, zaczęła rozumieć, że coś tu nie pasuje. Prezes, którego znał jedynie z konferencji i mówniczych wystąpień, spojrzał najpierw ze zdziwieniem, potem z rosnącą kontrolą sytuacji. Tomasz nie robił spektaklu. Nie rzucał oskarżeń, nie żądał natychmiastowych dymisji. Powiedział krótko, chcę porozmawiać o przyszłości tej firmy i o ludziach, którzy na niej polegają. W ciągu tygodnia zaczęły się zmiany, które były subtelne, lecz nieodwracalne. Najpierw pojawiły się korekty w grafiku wypłat, kilka osób, które stale narzekały na warunki, dostało podwyżki i premie. Potem ogłoszono program restrukturyzacji, lecz nie w formie brutalnych zwolnień, jak obawiali się pracownicy, lecz z inwestycjami w szkolenia i modernizację zakładu. Tomasz, w cieniu swoich pełnomocników, pilnował, by decyzje były skonsultowane z kierownikami produkcji, z przedstawicielami związków i z przedstawicielami lokalnej społeczności. Chciał, by nikt nie mógł powiedzieć, że pieniądze i władza zmieniły jego priorytety. Jednak triumf nie trwał długo bez konsekwencji.
Wieści o nowym inwestorze i nagłych finansowych korektach szybko dotarły do domów pracowników, a jedna z pierwszych osób, które dowiedziały się o tym osobiście, była Kasia. Zamiast dziękować, zaczęła gnębić. W domowym piekle jej urażona duma zamieniła się w determinację, by odzyskać kontrolę. W rozmowach telefonicznych z rodziną i sąsiadami zaczęła szeptać o oszustwie, ukrytym planie, a jej bracia, którzy dotąd szydzili z Tomasza, poczuli się zagrożeni. Przestali gościnność w stosunku do niego i jego spraw, zaczęli plotkować, a plotki roznosiły się szybciej niż prawda. Najtrudniejsze było to, że choć Tomasz chciał naprawić coś w firmie, jego działania nie tylko rujnowały relacje w domu, lecz także wystawiały na widok publiczny prywatne wstydy i drobne urazy, które gromadziły się od lat. Do miasta dotarły rozmowy na targu o tym, który ukrywał majątek, ludzie zaczęli go widzieć przez filtr sensacji. Kasia, początkowo rozdarta między gniewem a wstydem, zaczęła publicznie przedstawiać wersję zdarzeń, w której Tomasz był manipulantem i kłamcą. Jej słowa zraniły nie mniej niż miska brudnej wody. Tomasz jednak nie chciał eskalacji. Wiedział, że ostateczna zmiana nie powinna być zemstą, lecz edukacją. Miał przed sobą zadanie udowodnić, że godność pracownika i odpowiedzialne zarządzanie nie stoją w sprzeczności z posiadaniem. Zaczął organizować spotkania w świetlicy fabrycznej, gdzie tłumaczył cele reform, proponował programy wsparcia dla rodzin pracowników i oferował transparentność w podejmowaniu decyzji. To przyniosło mu część sympatii, zwłaszcza wśród młodszych pracowników i tych, którzy pamiętali go jako spokojnego kolegę z magazynu. Mimo to rany w domu zostały. Nocami Tomasz myślał o tym, czy skromność, którą wybrał kiedyś, nie była błędem. Czy ukrywanie prawdy przed ludźmi, których kochał, by sprawdzić ich uczucia, nie było w istocie testem, który miał prawo go zniszczyć? Postanowił jednak, że nie cofnie się. Wiedział, że nadchodzą kolejne decyzje, które zadecydują, czy rodzina i pracownicy zbudują most porozumienia, czy też most ten przewróci się pod ciężarem dumy i podejrzeń. Minęły 3 tygodnie od dnia, w którym Tomasz opuścił dom bez słowa. W tym czasie firma zdążyła przejść przez pierwszą falę zmian, nowe szkolenia, premie motywacyjne, naprawa sprzętu od lat ignorowanego i reorganizacja działów, które wcześniej prowadziła rodzina Kasi. To właśnie ten ostatni punkt stał się początkiem lawiny wydarzeń. Rodzina żony od dawna traktowała zakład jak pewnik, jak własny teren, na którym nie musieli się starać ani rozwijać. Kierowali działami z przyzwyczajenia, a nie kompetencji. Tomasz, który latami obserwował ich z wnętrza firmy, znał ich braki i zaniedbania. Wiedział jednak, że bez obiektywnej oceny będą twierdzić, że to on ich wycina personalnie. Dlatego zatrudnił zewnętrzny zespół audytorów, którzy ocenili efektywność każdej komórki organizacyjnej, bez uprzedzeń i bez nazwisk na wstępie. Raport był bolesny.
Dział prowadzony przez brata Kasi okazał się najbardziej zadłużony, nieefektywny i pełen nieudokumentowanych wydatków. Dział jej matki miał największą liczbę skarg pracowników i rotacji kadr. A dział jej kuzynki, ten, którym najczęściej chwaliła się rodzina, był faktycznie pompowany nadgodzinami, które nie odpowiadały realnej pracy. Kiedy na zebraniu ogłoszono zmiany, rodzina Kasi zareagowała tak, jak przewidywał, krzykami, oskarżeniami, obrażaniem firmy i grożeniem pozwami. Tyle, że tym razem nie było ich szarego, cichego Tomaszka, był właściciel, za którym stały fakty, dokumenty i ludzie, którzy zaczęli mu ufać. Najbardziej dramatyczna scena rozegrała się w świetlicy fabrycznej, gdy ogłoszono, że dział jej brata zostaje rozwiązany, a on sam przeniesiony na stanowisko zwykłego pracownika produkcji. Brat Kasi rzucił wówczas krzesłem, krzycząc, że wszystko jest ustawione, że ten darmozjad z magazynu robi im krzywdę umyślnie. Pracownicy patrzyli jednak inaczej, widzieli, że Tomasz był spokojny, rzeczowy, opierający się na liczbach. Zaufali mu, bo pamiętali, że wcześniej był jednym z nich. Wieści o zmianach dotarły do Kasi szybciej, niż Tomasz przewidywał. Gdy pojawiła się w firmie, była roztrzęsiona, ale dumna. Zaatakowała go już w holu, gdzie echem odbijały się jej słowa. Ty niszczysz moją rodzinę. Miałeś siedzieć cicho, miałeś być taki, jak zawsze. Tomasz odwrócił się powoli, a pracownicy, nawet ci, którzy zwykle unikali konfliktów, zatrzymali się, wiedząc, że nadchodzi coś, co zmieni wszystko. Taki, jak zawsze? Powtórzył cicho. Upokorzony? Ignorowany? Obrzucany brudną wodą we własnym domu? Kasia zamarła. Nie spodziewała się, że wspomni o tamtym dniu, zwłaszcza publicznie. To było w emocjach, wybąkała, lecz jej twarz zdradzała, że wie, iż straciła grunt. Tomasz skinął tylko głową. A potem, pierwszy raz od lat, postanowił ujawnić całą prawdę. Podniósł dokumenty, które trzymał w teczce, i zwrócił się nie tylko do niej, lecz do wszystkich. Nie jestem magazynierem. Nigdy nim nie byłem. Pracowałem na tym stanowisku, bo chciałem poznać firmę od środka. To ja kupiłem ją 5 lat temu. I to ja przez ten czas dbałem o to, aby wszyscy mieli pracę, także twoja rodzina. Zapanowała cisza tak gęsta, że można ją było niemal dotknąć. Kasia pobladła. Kłamiesz, szepnęła, lecz w tej samej chwili kierowniczka HR potwierdziła wszystko. Wtedy bracia Kasi zrozumieli, jak wielki błąd popełnili, szydząc z człowieka, który w jednej chwili mógł zmienić ich życie. Matka Kasi zaczęła błagać o litość, tłumacząc, że nie wiedzieli, że to wszystko nieporozumienie.
Tomasz patrzył na nich spokojnie, choć w środku targały nim emocje. Nie chcę waszego upadku, powiedział powoli. Chcę waszego zrozumienia. Godność człowieka nie zależy od jego stanowiska. A potem dodał słowa, które zapamiętało całe miasto. I nigdy nie pozwolę już nikomu lać na mnie brudnej wody, w domu ani w pracy. W kolejnych dniach firma ruszyła naprzód silniejsza niż kiedykolwiek. Rodzina Kasi musiała przejść procesy oceny, szkolenia i uczyć się pokory. Kasia zaś, po raz pierwszy od lat, została sama z konsekwencjami swoich wyborów. Tomasz nie zamknął przed nią drzwi, ale też nie wrócił do domu od razu. Chciał być pewien, że jeśli wróci, to nie jako ten, którego można obrazić, ale jako człowiek, którego warto szanować.